Przypominam, co przypominam. Jesteśmy na pikniku, zaraz pani szefowa się odezwie.
Jestem, jestem.
Ja sobie poprawię.
Na corocznym pikniku Święto, Święto Pieczonego Ziemniaka. No w tym roku spotykamy się tutaj na Zielonej Polanie, tak jak dwa lata temu. Myślę, że wszystkim humory będą dopisywać, że będą się dzielić radością, wspomnieniami z wakacji i tym, co nas czeka.
W naszej gazecie ostrowskiej pani Renata Weiss wszystko nakręca, raczej filmuje, prawda, i dopyta co nieco. E, najbliższy numer będzie też dużo poświęcony naszym wypadom, nie tylko do Grecji, ale także to, co nas będzie czekało. Proszę Państwa, pani Maria Wojtaszek ma jeszcze parę biletów na senioralia. Za tydzień, proszę Państwa, kapelusze. Spotykamy się o dziesiątej na rynku, potem idziemy do Olcza.
Róże, róże są, a fioletowe łzy. Cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty. A ktoś na harmonii gra, tra-la-la, on przebierać prawo zna, tra-la-la. Śmiej się, bracie, póki czas, kiedyś z nami na zabawę ten kryminał czas. Czarną figlarną mocno pokochał, a wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne cudne oczęta serce duszę bym dał. Za te czarne cudne oczęta serce duszę bym dał.
Witam serdecznie. Co dobrego?
Kto to wie? Możesz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda brzegi rwie, w jaki sposób, kto to wie? Ma rację, że tak powiem to przysłowie. Cicha woda brzegi rwie, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody.
Czony cały zespół. Myślę, że pan starosta, którego witamy serdecznie, witamy pana Pawła Rajskiego, starostę ostrowskiego. Witamy bardzo. Myślę, że z uśmiechem na ustach pan przywita takie roztańczone towarzystwo. Oddaję słuchaweczkę.
Kawałek dalej zapraszamy, bo to wszystko jest przeliczone na zdjęcie. O, właśnie, tak, tak.
Pana Janusza też prosimy.
Usiąść.
Zapraszamy, zapraszamy. Dobrze, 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 dobrze. Z, z panu starostą. I oczywiście chcielibyśmy zapoznać się z sytuacją, która interesuje nas wszystkich, a szczególnie z faktem, że to właśnie z naszego regionu, z naszego grona mamy kandydata właśnie do Obywatelskiego Parlamentu Seniorów, pana Ryszarda Dolata, i prosimy cię, Rysiu, żebyś nas trochę poinformował, na czym to polega, co to jest, prawda? No i oczywiście zapamiętamy to sobie i będziemy w telewizji cię oglądać. A więc proszę pana kandydata o zabranie głosu.
Witam serdecznie. <clears throat> Postaram się w wielkim skrócie przybliżyć tę, tą sprawę. Działo to się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdy na zgromadzeniu Organizacji Narodów Zjednoczonych <clears throat> zapadła decyzja, że pierwszego października będzie Dzień Osób Starszych. Taka uroczystość zawsze w tym samym dniu będzie organizowana. W konkluzji tego zgromadzenia <clears throat> rekomendowano, że w każdym kraju powinien powstać obywatelski parlament seniorów. Dlaczego? Chodzi o rzecznictwo na rzecz osób starszych. Więc pierwszy parlament powstał w Irlandii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, o ile dobrze pamiętam, i powstał też Parlament Europejski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. W wielu krajach Europy powstały takie parlamenty. Chodzi o to, żeby właśnie być tym rzecznikiem osób starszych, żeby być bliżej władzy tej centralnej, bo jak wiemy tutaj władza samorządowa współpracuje z osobami, seniorami Uniwersytetu Trzeciego Wieku i ta współpraca układa się bardzo dobrze. Natomiast kwestia właśnie władzy centralnej, żebyśmy mieli wpływ na, na te sprawy, które tam są rozstrzygane. No i teraz pierwszego października udaję się do Warszawy, jestem delegatem Obywatelskiego Parlamentu Seniorów i tam będzie to pierwsza sesja tego parlamentu, polskiego parlamentu. Ja może jeszcze tak na zakończenie powiem, że, że wszystkie osoby starsze dzielą się na takie dwie grupy. Aktywni i społeczni. Ta społeczność chyba wynika z warunków, ze zdrowia, powiedzmy kiepskiego zdrowia, natomiast aktywność my tutaj reprezentujemy. Właśnie tu widać tą aktywność członków Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy bardzo intensywnie, aktywnie, powiedzmy, spędzają, spędzają ten, tą jesień swojego życia, tak nazwijmy. A więc my jesteśmy tymi reprezentantami. W związku z tym w Obywatelskim Parlamencie Seniorów będą członkowie Uniwersytetu Trzeciego Wieku, będą członkowie Związku Emerytów i inwalidów i rencistów, czy odwrotnie, i będą też członkowie gminnych rad seniorów. To są takie trzy instytucje, które inicjują ten obywatelski parlament seniorów. Ja myślę, że nie, nie chodzi tu o zaistnienie, chodzi o aktywną pracę na forum tego parlamentu i taką rolę będę zapewniał.
Ale również pan starosta jest takim dobrym duchem, który dba, pamięta o nas. Również gościliśmy pana starostę na święcie powitania wiosny. Także cieszymy się bardzo, że dziś jest z nami. Dziękuję.
Hej, hej, sokoły, pomijajcie kurasy doły. Wy cyganie, co będzie z wiatrem? Wy cyganie,
Coś na
cały świat.
Magusia Marysia i
Każdy z was, ale
Proszę bardzo, chodźcie Państwo.
Witam. Agnieszka, witam. Witam pan. Witam. Dzień dobry teraz, prawda? Tak. O, nawet no, no cześć. Myśmy się nie widzieli sporo lat, co? Teresa, Teresa. Proszę, proszę. To mój mąż. O,
Witamy serdecznie. Nasi byli w Nordhausen. Mamy gości na wymianie, prawda? Proszę bardzo. Przed chwilą był pan starosta, za chwilę gospodarzem jest dzisiaj nasza pani. Proszę bardzo.
No prezes już, prezes już e, zawizował mnie jako przewodniczącą samorządu e, słuchaczy. Jesteśmy organizatorami tego pikniku. Natomiast, tak, natomiast, tak jest. Natomiast my się znamy po części, ponieważ tak jak prezes powiedział, byłam akurat z grupą, przede wszystkim grupa nasza taneczna, tańczące seniorki z Marią Wojtaszek na czele, była na festynie Roland Fest. I bardzo mile nas tam ugościli, byliśmy, naprawdę czuliśmy tak opiekę. Pozdrawiamy przy okazji pana Petera Wrońskiego, który nie był, nie, no jest niedysponowany i ten w tym roku, tym razem nie mógł przybyć, ale wspominamy go bardzo dobrze. Pozdrawiamy. Jest szersze grono, ale tu już y, może ja jeszcze oddam głos Marii Wojtaszek, która była szefową tej grupy tanecznej. Ona też powita gości.
No ja w imieniu niewielkiej grupy dzisiaj tańczących seniorek, bo nie ma nas tutaj w komplecie. Nas było dwudziestu pięciu w Nordhausen.
I tutaj
Myślę, że myślę, że do Znaczy wiem, że nasz program bardzo się podobał, a myślę, że w całości ten program przedstawimy też naszym kolegom, koleżankom przy jakiejś okazji, no może na senioraliach, nie wiem jaki tam program, gdzieś nas tam w program nie umieszczą.
Irenka też.
Natomiast rzeczywiście odczuliśmy wielką taką, takie wielkie zaopiekowanie się od naszych przyjaciół z tej grupy Stowarzyszenie Polsko-Niemieckie. Byli, jakbym powiedziała, na każdym kroku. I w dzień, i wieczorem, i na pikniku, i na pieczeniu kiełbasek, i, i towarzyszyli nam również w sercem przy próbach, które też tam mieliśmy. Występowaliśmy na największej scenie przed Teatrem Głównym, także mieliśmy też takie honorowe miejsce, a scen w tym, w okresie tego festynu było, były cztery. Jedna właśnie pod teatrem była największa, gdzie mieliśmy przyjemność wystąpić. Mamy ulotkę, gdzie również jesteśmy umieszczeni w programie, ulotkę z Nordhausen po niemiecku i tam tak przyjemnie było napisane, że taneczna, taneczna grupa z Ostrowa pozdrowienia od miasta przyjaz-, tam przyjaznego czy miasta partnerskiego. Także wprawdzie słów, słowami tego nie wyrażaliśmy, ale wyrażaliśmy tańcem te pozdrowienia z Ostrowa w imieniu wszystkich, którzy nas tam wysłali, bo dostaliśmy dofinansowanie. Dziękujemy jeszcze raz bardzo. A, a ponieważ, a ponieważ z tego, a ponieważ z tego okresu mamy płytę nakręconą, tak, że tutaj nasz filmowiec, który był, płyta jest wprawdzie długa, ale do obejrzenia, tak?
O, dziękujemy bardzo.
<laughs> I
Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Ja tutaj poznałam właśnie grupę taneczną, która była w czerwcu. Bardzo wspaniała grupa, bardzo wspaniałe kobiety. Także też grillowaliśmy, wypiliśmy na zdrowie. To chyba należy do tego rytuału.
tak, rytuału.
Bardzo wspaniały czas wspominamy, wspominamy Was bardzo serdecznie do dzisiejszego czasu. No i miejmy nadzieję, że takie spotkania będą częściejsze, w których możemy więcej kontaktów mieć ze sobą. Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
My promowaliśmy również uniwersytet.
Tak, proszę zająć miejsce, bardzo proszę, bardzo pozwólcie, że korzystając z tej okazji, jednak pani tłumaczka parę zdań powie. Będę mówił wolno.
Szanowne Państwo, powiem, że kiedy zabierałem się do tego, aby nasze panie pojechały do Nordhausen, długo myślałem, czy rzeczywiście władza tamtejsza nas przyjmie. A to dlatego, że zauważyłem taką, taką sytuację, no cóż te nasze panie starsze z uniwersytetu mogą tam zatańczyć. Natomiast po przyjeździe dowiedziałem się, że nasze panie dzięki temu, że były w takiej obstawie wraz z tym naszą gazetką, czyli właściwie tym folderem po niemiecku, który napisaliśmy, że były główną atrakcją wieczoru, proszę Państwa. I to jest miłe, że nie tylko reprezentowały siebie, nas, miasto, powiat, jak zwał, tak zwał, ale również, proszę Państwa, byliśmy tam e, znaczącym zespołem. No i teraz problem, co będzie za rok, ale mam nadzieję, że tyle mamy sobie jeszcze energii i że coś tam wymyślimy.
Janeczka, ty nadzieję rozdajesz każdego dnia. Ach, cyganeczka, Janeczka, Janeczka, rozweselasz nam życie jak wiatr. Janeczka, Janeczka, ty nadzieję, Janeczka, Janeczka, rozweselasz nam życie jak wiatr. Ach, każdego dnia, ach, cyganeczka, Janeczka, Janeczka, rozweselasz nam życie jak wiatr. Na, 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 w moim życiu pojawiła się piękna dziewczyna, to nie sen. Mała figlarna, niczym cud. Trafił mi się szczęścia łut. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba.
Od chóru. No tyle wynotowałam. Jeśli ktoś jeszcze zna jakieś nazwy, to zapraszam.
O, dziękujemy bardzo. Proszę, panowie też mogą być, bardzo proszę. Tu...
Rzucamy kolejno. Każdy z uczestników ma do, do, wiader, do wiaderka, do ogniska traf ziemniaczkiem. Najpierw celuj, potem rzuć, zbieraj punkty.
Mianujemy najwyższych dostojników naszego królewskiego dworu. Dajemy miano Brzęczy Mucha. Tak, to jest królewskie polecenie. Królowa taka niska musi być przy królu. Miano Suchy Badyl. A Teresie Seteckiej też ziemniaczane nadajemy.
Wszystkie buzie widzimy. Wszyscy są. Nie widzę teraz, a tam y, Krysi nie widzę. Tylko okulary jej widzę.